Witam na kanale Dziesiąta Muza. Dzisiaj w cyklu Pokryte patyną przyjrzymy się, jak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim wyobrażano sobie rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zdecydowanie nie jest to najbardziej przystępna wizja naszej przyszłości, niemniej jednak bardzo ciekawa. Panie i panowie, przed państwem thriller science fiction o tytule Zielona Pożywka. Zapraszam do oglądania. Ciężko mi sobie wyobrazić lepszą sekwencję otwierającą ten film niż seria następujących po sobie zdjęć, na którą zdecydowali się twórcy. W niespełna dwie minuty zostaje nam przybliżona historia rozwoju ludzkości i postępującej wraz z nim degeneracji naszej planety. Od małych wiosek, przez miasteczka, po metropolie przykryte powłoką smogu. Od garstek ludzi, przez większe grupy, po tabuny tłoczące się w przestrzeni publicznej. Od wozów ciągniętych przez zwierzęta, po tysiące aut tkwiących w korkach na autostradzie. Wreszcie od sielskich obrazów nieskalanej natury, przez nieliczne ślady ludzkiej ingerencji, aż po sięgające po horyzont wysypiska śmieci. Wraz z wyświetlanymi nam obrazami zmienia się również ścieżka dźwiękowa. Ze spokojnych, kojących ucho nut przechodzimy w coraz to bardziej rozedrgane dźwięki. Powolnie snującą się oprawę dźwiękową zastępuje skoczna melodia. Wraz z muzyką przyspiesza też obraz. Zdjęcia wyświetlają się coraz szybciej, podobnie jak coraz szybciej następuje rozwój, a co za tym idzie i upadek ludzkości, zdają się mówić autorzy. Początek ten spełnia dwie funkcje. Przede wszystkim zaznajamia odbiorcę z problematyką, jaka będzie się przewijać na całej długości dzieła. Po drugie, w telegraficznym skrócie przybliża widzowi, co doprowadziło do tego, że świat przedstawiony w filmie wygląda jak wygląda. Scenariusz napisał Stanley R. Greenberg na podstawie powieści Harry'ego Harrisona pod tytułem Przestrzeni, przestrzeni. I niestety nie miałem przyjemności czytać owej książki, więc ciężko mi stwierdzić, jaka w tym jej zasługa. Natomiast trzeba przyznać, że największym atutem produkcji jest sam świat przedstawiony. Nowy Jork w roku dwa tysiące dwudziestym drugim jest brudnym miastem, w którym powietrze jest tak zanieczyszczone, że gołym okiem można dostrzec jego zgniło-zieloną barwę zasnuwającą ulicę. Ulice przepełnione oblepionymi gęstym potem ludźmi, pozbawionymi zajęcia i środków do życia. Większość z czterdziestu milionów mieszkańców żyje na bruku, we wrakach samochodów, ściśnięta po klatkach schodowych czy kościołach. Praca czy mieszkanie to luksus, na który mogą sobie pozwolić nieliczni, a bieżąca woda czy środki czystości dla większości pozostają w sferze marzeń. Kobiety natomiast traktowane są przedmiotowo i to dosłownie, gdyż nazywane są meblami, a dostać je można jako wyposażenie wynajmowanego lokum.
What are you doing here?
Looking all over the building for you. I'll teach you to break my rules. Furniture stays in units. I've told you before. I mean it.
Ulice za dnia patroluje policja w celu zapobiegania zamieszkom, gdyż racji żywnościowych wydawanych przez instytucje rządowe nie starczy dla wszystkich. W nocy zaś obowiązuje godzina policyjna, a specjalne śmieciarki po zapadnięciu zmroku wyjeżdżają w miasto w celu uprzątnięcia ciał tych, którym nie dane było przetrwać kolejnej doby. Postępujące globalne ocieplenie sprawiło, iż temperatura przez cały rok nie schodzi poniżej trzydziestu stopni. Ekosystem zaś został zniszczony na tyle, że ciężko uprawiać jakąkolwiek roślinność czy hodować zwierzynę, przez co głód zaspokaja się tytułową pożywką. Prawdziwe warzywa i owoce to rzadkość, którą ujrzą nieliczni, a kawałek wołowiny uchodzi wręcz za święty graal. Jak to zazwyczaj bywa, podczas gdy w jednej części miasta ludzie umierają z niedożywienia, w drugiej, odgrodzonej fosą, w luksusowych, klimatyzowanych apartamentach żyją bogacze. I choć kryzys klimatyczny dotknął również ich, jest to jedynie namiastka problemów, z jakimi zmaga się szary obywatel Nowego Jorku w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ci bogaci mogą liczyć na dostęp do sklepu, który nijak nie przypomina tych znanych z naszej rzeczywistości, zapewnia jednak możliwość zakupienia prawdziwych artykułów spożywczych w miejsce spreparowanej pożywki, którą głód zaspokaja plebs. Uprzywilejowana kasta na wyposażeniu swoich apartamentowców może znaleźć drogie alkohole, prysznice z bieżącą, ponadto ciepłą wodą, automaty do gier, a nawet meble w postaci pięknych kobiet. I w jednym z takich miejsc dochodzi do morderstwa członka zarządu wytwórni pożywek. Kto i dlaczego zabił? Na te pytania przyjdzie znaleźć odpowiedź głównemu bohaterowi. Detektyw Robert Thorne, w tej roli nieodżałowany Charlton Heston, to cyniczny, ale i dobroduszny policjant, który sporo już w życiu przeszedł. Partneruje mu Edward G. Robinson w swoim pożegnalnym występie, grając Sola Rotha, podstarzałego pracownika policji pomagającego rozwiązywać sprawy głównemu bohaterowi. Panowie dobrze uzupełniają się na ekranie i czuć między nimi chemię. Widać to szczególnie w, co ciekawe, zaimprowizowanej scenie wspólnego posiłku, ale także w każdej, choć kąśliwej, to jednak bijącej ciepłem wymianie zdań, kiedy Sol pewnie i słusznie zrzędzi, że kiedyś to było. Podobnie jak aktorzy, tak i ich bohaterowie świetnie się uzupełniają. Kiedy postać Robinsona przekopuje się przez archiwa w poszukiwaniu cennych informacji, Thorne działa na pierwszej linii frontu, prowadząc swoje śledztwo. Idąc po nitce do kłębka, znajdując coraz to nowe poszlaki, trafia na trop afery związanej z zieloną pożywką.
Co ciekawe, film mimo niemalże pięćdziesięciu lat na karku praktycznie się nie zestarzał. Oczywiście duża w tym zasługa pewnej ręki reżysera Richarda Fleischera, ale także występujących w nim aktorów. Na największe wyróżnienie zasługuje wspomniany przeze mnie Edward G. Robinson, dla którego była to ostatnia rola w karierze. Zmagając się z rakiem, na planie filmu był niemalże kompletnie głuchy, co tym bardziej budzi podziw, biorąc pod uwagę, jak dobrą kreację stworzył. Nie słysząc kolegów z planu, musiał spamiętać wszystkie swoje kwestie następujące po sobie po kolei. Nie ma się też do czego przyczepić od strony technicznej, bo oglądając film dzisiaj wcale nie odczuwa się, że oto odkurzyliśmy zapyziały staroć. Scenografia ukazująca Nowy Jork jako upadłe, zniszczone miasto wygląda autentycznie mimo upływu czasu. A to jak rewelacyjnie zrealizowane są niektóre sceny, robi wrażenie po dziś dzień. Na szczególne wyróżnienie zasługuje scena eutanazji, która poza wizualną brawurą oferuje całkiem realną i możliwą do spełnienia wizję tego zabiegu. Może jeszcze nie w dwa tysiące dwudziestym drugim, ale za pięć, dziesięć lat, kto wie. Swoją drogą, Centrum Eutanazji ukazane w filmie, wyróżniające się zdecydowanie na tle pozostałych budynków, to jedna z ciekawszych, ale i bardziej niepokojących wizji, jakie dane mi było zobaczyć w gatunku science fiction. Co jednak zaskakuje najbardziej, to jak aktualne są przedstawione w produkcji problemy. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że w filmie mamy do czynienia z hiperbolą, mimo wszystko jednak globalne ocieplenie, dziś to już fakt, z przeludnieniem zmagają się chociażby Chiny, a negatywny wpływ człowieka na planetę jest niezaprzeczalny. Całe szczęście do wizji zielonej pożywki jeszcze nam daleko. Czy w ogóle do niej doprowadzimy, stoi pod dużym znakiem zapytania. Warto jednak potraktować owe dzieło jako małą przestrogę dla nas samych. Czymże jednak byłby thriller bez towarzyszącego widzowi napięcia? Film, choć toczy się powoli, dostarcza nam go w wystarczającej ilości i udanie stopniuje. W miarę rozwoju śledztwa, podobnie jak bohater Charlesa Hestona, natrafiamy na kolejne tropy, wydające się mówić, że chodzi o coś więcej niż jedynie zabójstwo. Potwierdzają to również sceny bez udziału głównej postaci. Całość, zgrabnie nie nudząc widza, doprowadza nas do absolutnej wisienki na torcie całego seansu, czyli finałowego plot twistu, o którym trudno nie wspomnieć chociażby słowem. Oglądając film po raz pierwszy, zakończenie robi na widzu piorunujące wrażenie i zostaje w pamięci na długo po napisach końcowych. Z pewnością przyczyniło się ono do zapewnienia filmowi należytego miejsca w historii gatunku. To był kanał Dziesiąta Muza. Do usłyszenia.